Minecraft Dungeons oficjalnie wyszło w roku dwa tysiące dwudziestym, ale ja już kiedyś wam pokazałem wersję z dwa tysiące dziewiętnastego, a dzisiaj pójdziemy o krok dalej i pokażę wam z osiemnastego. trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące osiemnastego, to jest prawie dokładnie dwa lata przed premierą. Siema kasztany! No teraz niestety czatu już nie ma, ale pewnie daliby taką cenzurę jak kurde w zwykłym Minecrafcie. Już sobie odpaliłem i zauważyłem jedną rzecz, jak strzelasz z łuku, to w ogóle nie naciągasz go, po prostu klikasz. Albo trzymasz i ci automatycznie strzela. No i exp się pokazuje, jak gościa zabijesz. Mapa jest praktycznie taka sama. O Jezu, weź ty, jak ty chodzisz? Jest to też mniej wygodne czasami, że po prostu jak uderzysz... O, ogniowe strzały, tak po prostu. Niewygodne jest to, że jak bijesz i potem chcesz iść, to on czasami tak staje i nie chce się ruszyć. O, widzicie, takie mało płynne. Skrzyneczka. Eee, dostałem chyba coś, nie wiem, zlagowało się. No dawajcie kogoś trudniejszego, aha, no pewnie, pyk. To przelatuje przez nich wszystkich. Aj, pasków życia nie ma. W ogóle jakbym chciał jakieś te ustawienia, to nie ma ustawień. <laughs> Ale tu pusto. Mogę sobie gdzieś pójść, wypaść poza mapę czy coś? Chociaż wolałbym chyba nie. Nie, zamknięte. Kurde, to wygląda jak te, te customowe poziomy. O, mogę tu wleźć. Mogę chyba wypaść. Mogę wypaść. A jak przyspieszył! <laughs> Chyba już nie wrócę. Um, chyba wywaliłem grę. Ale wyobraźcie sobie, Dungeons zostały ogłoszone w dwa tysiące osiemnastym we wrześniu, że one wyjdą w dziewiętnastym. Wyobraźcie sobie, ja, ja nie wiem, jaki proces myślowy przeszedł przez ich głowę, ale oni zobaczyli to. Zobaczyli dokładnie tą wersję, którą teraz macie przed oczami. I stwierdzili cztery miesiące później, że tak, my to dokończymy w następnym roku na pewno i wypuścimy, nie? Z pewnością. I już to weźmiemy, ogłos-, ogłosimy to publice. I taki outline śmieszny. No weź, kurde, jak ty łazisz. Pff. No tutaj, kurde, pathfinding jest do dupy. Jeżeli nie jesteś w stanie po prostu w prostej linii dojść do zombiaka, to on do niego nie dojdzie. Ja już może nie będę próbował zepsuć gry, bo to widać, że da się. A można uniki robić? Nie można uników robić.
Hurrah, you did it! The day is won!
E, to jest chyba ten sam narrator, co był w dziewiętnastym. Ale ścina czasami. Optymalizacja leżała. O, to jest fajne, to jest fajna miejscówka, fajne oświetlenie i w ogóle. Czy miałem fun? Wiesz, wypadłem za mapę. Mm, this level. <gasps> Ale efekt! Ty, ej, to mi się podoba. To jest lepsze niż efekt taki, jaki mamy normalny, tylko trochę wobbly wobbly w oczy. E, nie mamy normalnie ekwipunku normalnego, musimy do takich właśnie rzeczy podchodzić, to było też w dziewiętnastym. Rozejrzę się po obozie, zobaczę, jak to, to wszystko wygląda. Golemik. E, Ty wyglądałeś na rozdupionego, co ty masz z łapą? Czemu twoje ciało rusza się niezależnie od ręki? To jest źle animowane, jakby ta ręka też się rusza, ale... Źle. Ty, dziadek, coś mi powiesz? Random item. Mhm, czyli to jest y, kowal z pierwszej wersji Dungeonsów. O, też mamy owieczkę na dachu, obecnie w Dungeonsach. Random piece of gear, czyli... Czekaj, to jest item? Czyli ty jesteś wędrowny kupiec. Ty dajesz artefakty, a ty dajesz, ty jesteś kowal. No nawet masz tą kowalską tą. Dobra. A ty jesteś bezrobotny. Upgrader item. I to jest ten Diamond Dust, co można nim ulepszać itemki. No po przejściu tutorialu to dla mnie tutaj chyba za dużo nie będzie. Woda wygląda, jakby w ogóle płynęła do góry. Czy tu można wpaść i stąd nie wyjść nigdy? Nie, można stąd wyjść, dobra. A jestem w stanie tutaj wpaść? Jestem w stanie tu wpaść! I już stąd nie wyjdę! <laughs> Owieczka, wyciągnij mnie! Aha, dobra. Za każdym razem jak wyjdę, to muszę całkowicie wyłączyć grę. I ktoś na to spojrzał i powiedział, w ciągu roku wypuścimy pełną wersję. I to nie mógł być jeden ktoś. To był cały team profesjonalnych ktosi. O kurde! Czyli nie ma nawet mapy tutaj!
Somewhere out there, the illagers are transporting captured villagers to labor in the redstone mines. You, our bold and noble hero, must free them. But it won't be easy. These are the Creeper Woods, a veritable powder keg of peril.
<laughs> Ale śmiesznie gada.
So you must act swiftly. The villagers haven't much time, and legends don't wait for layabouts.
Legends don't wait. No właśnie widziałem, Legendsy wyszły tak kurde z trzy lata za wcześnie. Ale tu też, jakbym ja na to spojrzał, to bym powiedział, że jeszcze trzy lata produkcji. I faktycznie, Dungeonsy jak wyszły dwa lata później, to tak trochę za wcześnie. One były jeszcze takie trochę niedorobione, tak szczerze. I nie mówię tylko o tym, że D L C-ki powychodziły i w ogóle, ale na przykład to, jak teraz mamy kupców, to dopiero wyszło w update'cie z zimowym D L C. Że musimy ich ratować i tak dalej, bo wcześniej to był taki, kurde, po prostu kowal, co mu płacisz emeraldy i on ci daje losowe itemy. Tylko te losowe itemki były tak gówniane, że nie opłacało się go w ogóle używać. Mam jakąś mapę, cokolwiek? Nie. Ale tu jest pusto, strasznie dużo pustki. Już doszedłem do jakiegoś, kurde... Treasure map? E, a to oznacza, że... Próbuję klikać różne rzeczy. E, thanks. Nie wiem. O! Świnka, skrzynka, świnka, skrzynka! Chodź tu, gnoju! Ależ ty ich ulepszył. Ale ty masz tak bez, bez limitu? Czekaj, bo ulepszyłeś trzech. Pyk. Nie, ty po prostu ulepszasz wszystkich, którzy są blisko ciebie. I oni nie, nie cofają się. Aha! Ty ich ulepszasz tak na stałe. Nawet jak zdechniesz. O kurde! Co jest? Ty wziąłeś cały las, podpaliłeś, gościu! Co to jest? Ale ja tego nie obrywam nawet. Aha, creepery.
Heh. Co? Ty nie wybuchłeś? Creepery działają dokładnie tak samo. Nawet to, że się czasami bugują i nie pokazują, że wybuch... Ale czemu ty wybuchasz dwa razy? Podgłosiłbym muzykę, bo efekty są strasznie ciche, ale cóż, nie da się. <laughs> Ale to wygląda, ty. Ale fajne, nie. Naprawdę niektóre rzeczy tutaj zarąbiście wyglądają. To ile tu jest pajęczyny i w ogóle. Niektóre rzeczy w tych starych wersjach wyglądały naprawdę lepiej niż jest obecnie. No bo teraz mamy co? Trochę dużych jajek i, i w sumie tyle. A tutaj patrzcie, zarąbiste to jest. Tylko może tych pajęczy tak kopiuj wklej dokładnie tej samej tekstury jest za dużo. Trochę mała różnorodność by się przydała jakaś. Eee, o, i to by się przydało. Dokładnie to. Okej, to jest jakiś dziwny system. Że co, że muszę najpierw tutaj kupić, dopiero potem będę mógł kupić na dole i to nie zatrzymuje gry w ogóle. No tak, przecież <laughs> w Dungeonsach w wersji jeden zero też nie... Great, a nie pokazujesz w ogóle żadnego damage'a, ani nic. W pierwszej wersji Dungeonsów też nie zatrzymywała się gra. Ja nawet robiłem jakiś poradnik, jak kurde używać specjalnych narzędzi, żeby w ogóle móc zatrzymać grę, nie? E, tu pokazuję w ogóle cokolwiek, jakieś statystyki tych armorów? Nie, one po prostu sobie są, one po prostu sobie istnieją. Um, another items remaining cooldown when activated an item. Ale ja jak to kliknę, to mi się nie wyświetli opis, tylko po prostu to kupię. Jaka jest szansa? Jak użyję jakiegoś artefaktu, jest szansa, że drugi artefakt zmniejszy swój cooldown o połowę, to by było O P. Ale jaka jest ta szansa? To jest regeneracja życia, jeżeli przez dziesięć sekund nie obrywam. E, to są ciernie, ciernie, regeneracja życia, odbicie. Odbicie jest fajne. No, nie wyświetli mi się opis w ogóle. Muszę trzy, trzy enchanty wpakować, żeby tutaj blokować dalej. Dobra, wezmę sobie to, a to wywalę. Skoro te zbroje i tak nie dają żadnych statystyk ani nic. Czekaj, ale nie dostaję w ogóle dusz. Ja zabijam ich i nie dostaję dusz. Czyli w ogóle itemy duchowe są useless. Czemu wy się tu wszyscy zgromadziliście? Eee, ja się trochę cofnę. Żeby się mnie nie bili wszyscy naraz. O, jest ten! Dziad! T N T! I bum! Pią. Gdzie jest dziad? Dziad, chodź tu gnoju. A ty w ogóle coś rob- robisz? Robisz to. O, zdech. A ja czekaj, potka się nie odnawia! Ja ją dostałem raz gdzieś i, i tyle. O, walnij, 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 walnij. Ale, ale o, ja żyję, tak? Mam jakiś limit? Bo mi nie pokazuje nigdzie, że miałem limitu. Czy ja mogę po prostu umierać w nieskończoność? Ale ty nie jesteś żadnym minibossem, a nic, ty kurde padasz na trzy hity. Nice. Jesteś zwykłym jakimś ziomkiem. A ty kurde wybuchasz dwa razy, o co ci chodzi w ogóle? Nie no, ale heca. Ja może po prostu przebiegnę. O nie! A ktoś wybuchnie? Załatwi kolegów? Dzięki. O! Tam jest potka, potka. Mogę mieć dwie na raz? A, po prostu ja jej użyję. Ale mgła tu jest lepiej zrobiona. Ciekawe, czemu niektóre rzeczy zostały tak O, ej! A to już działa jak normalny łuk. Ciekawe, czemu niektóre rzeczy zostały tak zdowngrade'owane, że na przykład tej mgły nie ma tutaj. Może optymalizacja, może jakaś spójność? Że w innych miejscach nie jest to tak dorobione dobrze? <laughs> Więc tutaj trzeba też zrobić gorzej. Treasure upgrade, co? Better chance for rare loot? Rabbit's foot. Increased item power. Aha! Czyli te itemy, co się zbiera, to ulepszają nagrody na koniec. E, ciulowy, ciulowy mój experience był. Pal gumę. Dostałem Corrupted Beacon, który jest na dusze, które są zbagowane. Naprawdę? Chyba że muszę mieć jakąś zbrojkę duchową. Pff, czekaj, to są bagna. <laughs> Ale bagna bez wody. <laughs> Ale to jest paskudne. Boże, ale to jest paskudne. I tu jest dopiero woda. Czy to jest koniec? Skończyłem poziom? On nie ma nawet końca faktycznego. On nie ma faktycznego końca. Ten poziom jest absolutnie niezrobiony. Main... A, ja nie wyjdę nawet do obozu. Dobra, muszę całkowicie wyłączyć grę, bo to przecież to jest zepsute. Ktoś naprawdę powiedział, za rok wypuszczamy tą grę.
Curse those illagers! Is there no part of this land left unruined by their raids? Oh, but wait! There is! One village remains unspoiled. Quickly! You'd better get there before the illagers destroy the last homely house in this part of the world.
Okej, to przynajmniej działa. W ogóle już mi się skończyły pomysły na kolejne serie z Dungeonsów, no bo kurde, tyle różnych challenge jakichś ja robiłem. Teraz jestem w połowie tego śmieciarza, nie? I na razie przerwę długą dosyć zrobiłem i nie wiem, kiedy wrócę. Ale jeszcze jeden pomysł miałem. Jeśli się uda, bo nie wiem, czy się uda, wrócić do Dungeonsów pierwszych, pie pierwszej jakby wersji i przypomnieć sobie, co to był ból. <laughs> Okej, slimy. Wcześniej były tylko takie slimy małe. Pyk, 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 pyk. Wszyscy rozdupcani na luzie. A jeszcze jak ja, ja jak celuję, to tak głowę obracam. Czekaj, a to strzela w ogóle? Ten łuk nie strzela! Ten łuk nie strzela! Strzały zostają, kurde! Czy strzały mają kolizję ze mną? <laughs> Ale się ślizgasz, mordo, to nawet nie jest lód. Dobra, pota. No nie, no ty gnoju! Ktoś na to spojrzał i stwierdził, tak, to jest dobry design moba, zostawmy go. Muszę opuścić most. Hmm, ale w jaki sposób? A! Po prostu go kliknąć. A coś się wydarzy? Tak ogólnie, czy... Bo ja muszę przejść. Wiecie, co jest problem? To nie jest dokończone. Są tu jakieś... Czekaj, a jakie są tu komendy? Eee, help.
O! Zrobiło się! Tylko po prostu walki nie było, dobra. Boże, ale jak ja dawno w Dungeons nie grałem. Jak dobrze jest wrócić. Jak ja się nie mogę doczekać Dungeonsów dwójki. Ale to będzie, kurde, grane, ale będzie grane. Ale to były piękne czasy, kurde. Pamiętam, jak wyszedł na przykład Ocean, nie? Ja robiłem daily, ja robiłem codzienne odcinki. Po prostu ja miałem tyle pomysłów na różne buildy, odcinki i, i inne jakieś challenge i w ogóle, że ja się zastanawiałem, co zrobić w pierwszej kolejności. Bo po prostu chciałem zrobić wszystko naraz. Tyle pomysłów, było tyle rzeczy do roboty. Ja chcę powrotu tych czasów, ja chcę, kurde, No Life is Dungeons dwa. Jakby jeszcze dało się je modować. Weźcie. Znienawidzilibyście mnie. Zrobiłbym coś takiego jak w Cupheadzie. Palcie gumę, mnie nie zatrzymacie. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, no ale te creepery, co wybuchają dwa razy, co jest? Jak to się w ogóle wydarzyło, że taki build z tyloma błędami jakby gdzieś wyciekł? Przecież to są rzeczy, które się naprawia natychmiastowo, a nie, kurde, zapisuje to gdzieś w archiwum. Zombie zdzielił Chicken Jockey'ego! Przewidział, że w kinach będzie drama. Siedem lat później. Ale jest tu dużo takich miejsc, gdzie jest po prostu pusto. Nic się nie dzieje. Arcyzłosadnik, let's go. Finalna bitwa. Możliwe, że actually finalna, finalna. Że więcej poziomów nie ma. E, no, jest minimalnie trudna. I... Weź, kurde, dziadu. Co ty robisz? Weź, bum, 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 bum. No weź! Ja tu zdechnę jak nic. No naprawdę. Naprawdę. Ktoś na to spojrzał i stwierdził, tak, to, to jest dobry boss. Znaczy, dobry przeciwnik. No ja pierdzielę. No. Trochę ciężko. Random bullshit go. Dosłownie. Dosłownie. Przecież ja jestem zamknięty. Ja jestem zamknięty, jestem wysadzany. Tak wyglądają tortury Mojangu. <laughs> Jak zlikujesz jakiegoś builda, to potem jesteś za karę zamykany przez geomancerów i jesteś wysadzany. <laughs> Tak, takie, tak wyglądają oficjalne kary Mojangu. Ja pierdzielę, jeszcze mi laguje. Macie T N T. Boże, ile ich jest. To chyba jest finalna bitwa w tym odcinku. Ja, gdzie jest mój kursor? Tu jest. Jezu, taki chaos. Czy wy możecie dać mi chodzić przynajmniej? Gościu. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Ja po prostu... Chłopie. On jest jeszcze bardziej denerwujący niż normalnie. Te emeraldy się trudno zbiera. Trzeba do nich podejść bezpośrednio. Weź, wywalaj. Czekaj, czy to zaczęło działać? To zaczęło... Łuk mi zaczął działać. Dobra, postęp między tą wersją a wersją z dziewiętnastego jest ogromny. To był maj, a tam był styczeń dziewiętnastego. siedem miesięcy. O, w końcu coś, co mi się przyda. Ale to był ostatni level. Nie! To da się tu dalej! Da się dalej grać! Gdzieś coś za piąty level może?
O, a tutaj nagle jesteś w stanie znaleźć drogę. Ale to tak, kurde, znaleźć drogę, ty! On mi, on mi sam idzie, ja nic nie robię. On mi sam znalazł drogę do tej skrzynki, o! Zarąbiście. Ale jak chcesz znaleźć drogę do moba, to już nie jesteś w stanie nic zrobić, tak? Okej. Understandable. Activate. Zbrojka są lepsze. Za sto emeraldów, no tylko to tyle mnie będzie stać. Fishing rod, naprawdę? sto znowu, dobra. Bo ty jesteś coraz droższy, tak? Tak jak było w dziewiętnastym. Tak, jesteś coraz droższy. A dobra, wezmę sobie to, aktywuję i pyk na zbrojkę. Dobra, let's go. Jakieś jaskinia. Uuu, moje uszy.
Welcome to Mooncore Caverns, a wondrous underworld of crystalline clusters. A lesser hero would probably rob the place blind, but no doubt you'll be too busy searching for hiding villagers.
Przecież to jest Redstone Mines.
Best you find them before the illagers do.
Fajne Music Villagers. Aha, czyli teraz nikt ich nie porwał, tylko oni po prostu się zgubili. A jak działa Fishing Rod? Dokładnie tak samo, dobra. E, e, go nawet nie widziałem. Czekaj. O, ej, to działa lepiej niż działa obecnie! To mi w ogóle po prostu znajduje najbliższego i go przyciąga. Nie licząc tego, że szkielet spadł pod ziemię w ogóle. A jak nikogo nie znajdzie, to robi wobbly wobbly. Ej, ale to działa świetnie, actually. Obecnie wędka to jest taki syf. Wiecie co, ten enchant regeneracji mógłby jednak być dobrym pomysłem, biorąc pod uwagę, że to w ogóle nie dostaje żadnych chlebków, ani nic takiego. Nie dostaje w ogóle żadnego życia oprócz tego... O, ty! Inny kusznik! Jedyne życie, jakie dostaję, to czasami z mobka jest potka i ja po prostu... Ale śmieszny pirat. Czasami z mobków po prostu dostaję potkę leczenia i naprawdę to nie jest tak często. Ale w sumie mogę umierać ile chcę, także... A, czyli ci wieśniacy jednak oni są uwięzieni, oni się nie zgubili, porwali ich. Wbiłem i zabiłem ze sto typa tylko po to, żeby uratować trzech wieśniaków. Matma się zgadza, nie? The souls of enemies slain by this bow will be absorbed by its user. Czyli jeżeli zabiję tym łukiem, to będę dostawał jednak tę duszę. Zostałem oszukany! Dusze do mnie nie lecą, nie dostaję dusz. Żadnych dusz nie dostałem, nic. Więc tak, chciałem zagrać w Redstone Mines, ale okazuje się, że jest to to samo co Sługi są, czyli jakby no, dosłownie to jest ta sama mapa, po prostu niedokończona. Ale sobie zcheatowałem save'a i mam odblokowane wszystko, tutaj niektóre poziomy działają actually. Mam też artefakt specjalny, to jest...
An ender pearl.
Jak to klikłem, to teraz tak żygam śmiesznie i teraz mogę rzucić i myk! Dobra, Fiery Forge.
Now this, my unfortunately highly flammable friend, is the Fiery Forge, where lava flows freely and the redstone golems lurk in wait. Proceed through this place as carefully and cautiously and as not on fire as you can. Seriously, have you ever been on fire? I don't recommend it.
Have you? Mapa wygląda podobnie, ale jest taka... Dobra, nie, jednak nie wygląda absolutnie podobnie. Jakby pewne elementy są podobne, ale ona jest taka strasznie skrócona. Pyk. Czemu to tak ścina? Yy, bum.
Pyk, pyk, pyk. Yy, zdechnę zaraz. Czemu wy byliście niby ogłuszeni, ale jednak biliście? A wy go bijecie w ogóle? A, umarł sam z siebie. A to jednego tylko bierze! I pe... Ale zarąbisty to jest, dlaczego my tego nie mamy? Albo pewnie by ludzie pakowali. Przerzucali, prze... Co ty robisz? <laughs> Panda hita! A, mogę iść dalej? Czy on musi zdechnąć? Chcesz wleźć do lawy? A, sam się umarł, okej. Gumę. A mogę cię? Nie, nie mogę cię zaprzyjaźnić. Pff. A mogę cię ogłuszyć? Nie mogę cię ogłuszyć. <laughs> Ty, ale szczerze, nie wiem, czy on nie jest lepszy niż normalnie w grze jest. On jest epicki. Yy. Wy zdechniesz? Nie wiem, jak on wcześniej tak szybko umarł. Nie wyszło. O, leży. I cofaj, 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 cofaj na speedzie. I pyk. Muzyka też w sumie spoko. Zupełnie inna niż normalnie. Ty przestrzeliwujesz jeszcze przez ścianę. Ale te poziomy są długie i w sporej części puste. A, a jak nie są puste, to jest ten gnój. Ciekawe, kto z tego kowadła korzystał. A to co, jakiś tron tutaj miał być? Może by tutaj tron Archvillagera był normalnie. W sensie tak planowali, żeby był. Redstone Monstrosity actually jest? Mamy bossa? Wow. A będziesz działał tak samo? E, oj. Jezu, ale te efekty! On wygląda lepiej niż normalnie. E. Trzeba cały czas być za jego plecami, bo nie zareaguje, szczególnie bez uniku. Nie, jeszcze ty robisz w ten sposób. Nie, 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 nie. Pyk. Nie. <laughs> Ale ty jeszcze robisz. Bziu, bziu, bziu. Ej, tu nie zamyka się w ogóle brama. Można przejść na luzie. A ty umiesz wyjść z, z areny? Umiesz wyjść z areny. Ale myślałem, że nie będzie tutaj w ogóle żadnych bossów. A, kaktusowy kanion wygląda jak bagna.
I've got a bad feeling about this one. The villagers always said not to come here. A powerful necromancer guards this underground kingdom. They call him the Nameless King. I don't know why they couldn't be bothered to give him a name, although I have to admit it rather creeps me out. Oh well, let's find that king and give him a righteous whack, nameless or not.
Actually? Ten narrator jest chyba lepszy niż normalny. W sensie normalny jest taki wow, fabuła i tak dalej i spoko, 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 ale tutaj czasami nawet rzuci jakimś żartem. Trochę mniej poważny, ale przecież kurde, to jest sześcienna gra o zabijaniu sześciennych potworków. Nie ma chyba tutaj w ogóle jeszcze pułapek, tych takich klocków, co cię miażdżą i jakichś spajków i tak dalej. Ale ty jesteś szary, ty normalnie niebieski jesteś. Ale tu też ta brama jest taka wyblakła trochę, okej.
Oczywiście musiałem zamknąć tego, któremu już rozwaliłem tarczę. Ty, ale mojego ziomka w ogóle nie biją. Ale ty ciulowy jesteś, ty byś go zabił, kurde, a nie. Ty, ale actually przez dwa lata od tego zrobili całkiem spory postęp. Jeszcze te wszystkie tajne poziomy i w ogóle. O Jezu! Boże święty, co to jest? Eee. Czy ja, czy ja zakląłem największego? O mój Boże, co to ma być? Kto wpadł na pomysł, żeby to było takie ogromne? Aż mi się zachciało grać w normalne dungeonsy, które są minimalnie lepsze od tego. Co jest? Eee. Jezu, ale mi klatki spadły. Zgincie w końcu, jest coraz gorzej. Może was ogłuszę. Ogłuszyłem ich? Chyba tak. Jezu, gdzie oni są? Eee, jest coraz gorzej. Dobra, nie, już poumierali, jest chyba lepiej. E, mam strzały, które przebijają przez wszystkich. O, dobra. Ja pierdzielę, kto wpadł na pomysł, żeby to był dobry pomysł? Okej, let's go. O. Dobra. Będziesz walił? Czy nie będziesz walił? Nie będziesz walił? Byś tylko uciekał? Pyk, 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 pyk. Aha! Aha! Okej. Ej, ale ty musisz umrzeć. Gościu, zdechnij, bo brama mi się nie otwiera. Escape the Nameless Kingdom. Teraz nie dość, że Nameless, to jeszcze Kingless. Kingless Kingdom.
Well done, you survived. A victory any manuscript would be proud to narrate.
Dziękuję, że jesteś ze mnie dumny, narratorze. Jakbym tylko ja jeszcze mógł być tak dumny z Mojangu. Regeneration Rock, passive, when equipped, gives a small amount of health regeneration. O! Nie mamy czegoś takiego. Takich pasywnych artefaktów. Slimy Swords. Nie zgadnę. Bagna. Oczywiście. High Block Holes to samo. I zgaduję, że Obsidian Pinnacle, czy już ostatni, to samo. Oczywiście. Czyli to już jest wszystko, co to ma do zaoferowania. I naprawdę, ktoś na to spojrzał, na to, jak to wszystko jest niedorobione, stwierdził, my to wypuszczamy w następnym roku. Ja, mi się to w głowie nie mieści. Ja bym dał temu jeszcze trzy lata. Oni stwierdzili, w następnym roku wypuszczamy. Na szczęście wypuścili dwa lata później tak naprawdę, ale <laughs> no ja bym dał temu trzy lata. Także co, może za rok dostaniemy wersję z dwa tysiące siedemnastego i wtedy to będzie jakiś startowy projekt Unreal Engine <laughs> czy coś takiego, ale nie, actually ciekawe jak, jak wtedy to wyglądało, jeszcze dawniej, nie? Ale tak, jeśli chodzi o tą wersję, to to jest wszystko. I myślę, że właśnie tak będzie wyglądał następny spin-off, jaki zobaczymy. Minecraftowy. I jest, że tyle, elo.